Mamy tutaj Bendix od Yamaha Virago tysiąc sto. Ktoś już próbował go naprawiać, ale mu nie poszło. Teraz, żeby go zregenerować, musimy dostać się do środka. Tu mamy łatwiej, bo już ktoś to robił przed nami. I tak słabo to zapunktował. No i problem tkwi w tych rolkach. One się zużywają bardzo. Już ktoś coś próbował je klepać. Je musimy wymienić na nowe. W wymiarach mniej więcej siedem na dwanaście milimetrów. Musimy wyjąć tutaj te stare. Aha, i na ich miejsce wsadzić nowe. Piękne. One mają siedem. Trochę są przydługie, muszę je trochę skrócić. Przyszlifować. Jedną już przyszlifowałem próbnie i jest ok. Musimy teraz je tu wszystkie wsadzać z powrotem na miejsce. I Bendix będzie trzymał jak nowy. A te wałeczki to z innych Bendixów. Eee, tu są jeszcze te nowe. Ups! <laughs> Nie skacz. Ciach. Ciach. I ostatnia nowa roleczka. Ciach. No to musimy uważać, żeby wszystko dobrze złożyć. Ja to na razie tylko próbnie składam, bo jeszcze muszę poszlifować. O. I Bendix trzyma jak nowy. Później to trzeba zgrzać, jakoś zespawać albo zapunktować, złożyć. Z powrotem do motocykla jeździmy.